Zaczynając przygodę z DevOps, popełniłem sporo błędów, które spowolniły mój rozwój i frustrowały mnie. W tym filmie opowiem Ci o pięciu największych błędach, których możesz łatwo uniknąć. Jeśli chcesz przyspieszyć swoją naukę, subskrybuj mój kanał i zostaw łapkę w górę. Zaczynamy. Pierwszy błąd to skupianie się wyłącznie na nauce narzędzi Docker, Kubernetes, GitLab CI. Myślałem, że skoro znam te technologie, to jestem już DevOpsem. Problem w tym, że nie rozumiałem, jakie problemy mają zespoły i jak te narzędzia rozwiązują realne wyzwania. Drugi błąd to robienie wielu rzeczy ręcznie. Ręczny deploy, manualne poprawki. Dopiero po czasie zrozumiałem, że jeśli coś robię więcej niż dwa razy, to musi być automatyczne. Automatyzacja to podstawa DevOps i ogromna oszczędność czasu. Trzeci błąd to lekceważenie komunikacji. DevOps to praca zespołowa. Ja nie potrafiłem jasno wyjaśnić swojego rozwiązania ani słuchać innych, co często prowadziło do nieporozumień i oporu. Dobre soft skille są tak samo ważne jak techniczne. Czwarty błąd to ignorowanie infrastruktury jako kodu. Myślałem, że DevOps to tylko pipeline i skrypty, ale dopiero praca z Terraformem pokazała mi, jak ważne jest powtarzalne i kontrolowane zarządzanie infrastrukturą. Bez tego moja infrastruktura była chaotyczna i trudna do odtworzenia. Piąty błąd, który popełniłem, to brak monitoringu i reakcji na błędy po wdrożeniu. Wydawało mi się, że jak pipeline się zakończy sukcesem, to wszystko działa idealnie. Dopiero później zrozumiałem, jak ważne jest ciągłe monitorowanie systemów, logów i szybka reakcja na problemy, żeby zapobiegać awariom i utrzymać stabilność produkcji. To były moje 5 największych błędów na początku drogi w DevOps. Jeśli chcesz unikać tych samych problemów, subskrybuj kanał i daj znać w komentarzu, który błąd był dla Ciebie najbardziej pomocny. Dzięki za oglądanie.